Ostatnia lekcja i posiadacie Państwo wszystkie umiejętności do tworzenia fryzur wieczorowych. Swoją wiedzą dzieliła się z Państwem mistrzyni świata we fryzjerstwie Helena Wojnowa. Helena jest najpopularniejszą stylistką w Europie. Zapraszam. Witam, dzisiaj nasza siedemnasta lekcja. Porozmawiamy o siatce do włosów. Poopowiadam Państwu, jak poprawnie trzeba ją stosować na włosach oraz opowiem, jak stworzyć objętość i kształt fryzury. Najistotniejsze to dobrać siatkę pod kolor włosów. Trzeba ją rozciągnąć i zobaczyć, czy siatka jest widoczna na włosach. Jest to konieczne. Żeby poprawnie użyć siatki, biorę kokówkę i wsuwam ją koło węzła w taki sposób. Po tym, jak zrobiłam tapir, o tym, jak zrobić tapir, możecie Państwo zobaczyć w poprzednich naszych lekcjach. Zakładam siatkę, kokówkę, wkładam bardzo blisko kucyka, rozciągam i ubieram siatkę na pasmo, tak żeby brzegi siatki zostały schowane pod spodem. Po tym, jak ubrałam siatkę i schowałam brzegi, mogę prysnąć trochę lakieru, żeby przykleić ją do włosów. Teraz z tego pasma możecie Państwo stworzyć element, jaki chcecie. Włosy są bardzo skupione. Pasmo łatwe w pracy. Jest mi bardzo wygodnie pracować z takim elementem. Teraz wkładam spod spodu wcówkę i to pozwala schować miejsce fiksacji oraz stworzyć piękne, objętościowe, lekkie elementy. O tym, jak tworzy się fryzurę za pomocą siatek, możecie Państwo. Zobaczyć w jednym z moich masterclassów. Dziękuję, Helena Wojnowa. Większą wiedzą podzielę się z Państwem na moich warsztatach. Zapraszam serdecznie.